Co tu się dzieje? Dlaczego nikt tego nie gasi?
Bo chcemy, żeby się paliło, jasne?
Wynoś się stąd, bo usmażymy cię razem z tą pierdoloną elfką.
Jest jeszcze trzecie wyjście z tej sytuacji. Uciekaj, szybko. O co w tym wszystkim chodziło? Czemu chcieli spalić cię żywcem?
Przyszli mnie obrabować, a kiedy nie chciałam im powiedzieć, gdzie trzymam kosztowności, przyciągnęli wózek z drewnem, zamknęli mnie w środku i podpalili wszystko.
Pewnie liczyli, że cię to skłoni do współpracy, ale sądzę, że nie wypuściliby cię nawet, gdybyś im powiedziała.
Jeszcze ci nie podziękowałam za pomoc, Wadgern. Moje pieniądze są w wydrążonym pniu za domem. Proszę, weź sobie stamtąd co chcesz. W tych czasach niebezpiecznie jest posiadać zbyt wiele.
Dziękuję. Bywaj.